Dzień dobry, w drugim odcinku Piaskownicy. W tym odcinku będziemy kopać sobie, jak sami widzicie, mój wzór.
Trzeci odcinek Piaskownicy.
Drugi.
Przecież już robiłeś drugi z Patrykiem.
Ale nie przyszedł. To musi być duża willa. Subskrybujcie. Proszę, please, subskrybujcie, a nie tylko patrzcie na filmik, czy fajny, czy głupi. Łapkę w górę też dawajcie. No please, suba mi dajcie. Wtedy zrobię wam konkurs. Do wygrania będzie link do mojego serwera. Kto mnie zasubskrybuje, ten dostanie dostęp do mojego serwera, opa na moim serwerze i tytuł adma. Jestem żałosnym człowiekiem. Mam też swoją godność, więc proszę, subskrybujcie. Trochę tego jeszcze więcej. Gdzieś takie coś. Coś. Niech będzie jeszcze tylko tu jakieś wejście będzie gdzieś. Znowu jakaś jaskinia. No właśnie. O. No i gdzieś taki film może być. No i dobrze. Gdzieś takiej kopiemy. Spuściło znowu. Dobrze, niech będzie taki. Wypełniamy wszystko drewnem.
Tu będę mieszkał przez następne dni. Ja po prostu używam flya do sprawach koniecznych, bo sam wydobuję te drewno. Jak mi się skończy, będę musiał szukać więcej. Jeszcze mam tego trochę jedynie. Jakoś to wygląda, ale nie do końca wystarczająco mi. No cóż. Zrobię później serię zapytaj, gdzie będziecie pisać w komentarzach. A ja będę odpowiadać. Piszcie pytanie i pytanie. Tak, no, pytanie jest duże i później piszecie pytanie. Tu będzie wypalane szkło, żeby z piasku wypalić szkło. Szkło wypalimy za pomocą piecyka. Odbieramy cobblestone. Tyle nam wystarczy cobblestone'a. I robimy. Ja nie wiem, czy starczy. No nie starczy. Tego się obawiałem. Jeszcze musimy wyruszyć. Może już was witam. I mamy nasz bruk. Wystarczająco dużo. I mamy piecyk. Piecyk ustawiamy. Ja ustawię już w naszej willi. I musimy przedobywać piasek na deski.
Teraz będzie się dość na długo topił. Szkło będzie potrzebne dość tyle, to ja przepraszam, ale zostawię miejsca trochę więcej. To nie jest kręcony, tak jakby noce później będą. O, mam tylko jeszcze i tylko jedną deskę. Będę musiał iść, żeby pozbierać. Dobrze, już uzbierałem. Szkło mi się już trochę wypaliło. Dobra. Mogę już tu umieszczać. Taki domek to nie będzie ogromna willa, ale już lepszy niż który miałem w pierwszym odcinku, bo trzeba tu się jakoś osiedlić. A. Czekam, aż się kolejne wypalą. 23 to 23 to już coś. Znowu nam brakuje szkła. Mam mało tego szkła. Ale przeczekamy jeszcze na wypalenie go.
Czekamy trochę. Dobrze, wypaliło się mi już wszystko. Tyle, ile miałem. To też i tak jest mało. Niepotrzebne mi już jest latanie. Teraz to już tylko dach. Jeszcze tylko trochę tutaj. Tutaj jeszcze. Chciałbym mieć sponsora. Jeśli ktoś chce mnie sponsorować, piszcie. Trudno w tych czasach już uzyskać w ogóle jakiegoś. Dobrze. To prawie było praktycznie na tyle. Ale tu jeszcze zrobię jakieś wejścia. O.
To by było zresztą na tyle. To wygląda. Wygląda ten domek tak. Komentujcie. Subskrybujcie. Pa!